Blisko granic Ostrowa Wielkopolskiego znajduje się duża, licząca przeszło tysiąc mieszkańców, zurbanizowana wieś Wysocko Wielkie. Jej średniowieczna nazwa Wisoczko wskazuje na położenie geograficzne. Wzmiankowana pod koniec trzynastego wieku miała określać morenowe wzgórze, które górowało nad okolicą. Według współczesnych pomiarów mierzy ono sto osiemdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Rozciąga się stąd piękna panorama Ostrowa i Doliny Baryczy. Prowadzone badania archeologiczne i odkryte kurhany wskazują, że tereny te były zasiedlone w okresie brązu, tysiąc pięćset lat przed naszą erą. Według legend wzgórze było miejscem kultów pogańskich. Tutejsza parafia chrześcijańska mogła istnieć już w połowie dwunastego wieku. Na polodowcowym wyniesieniu na przełomie trzynastego i czternastego wieku wybudowano zapewne drewniany kościół, który pod koniec szesnastego wieku został zastąpiony późnogotycką budowlą. W diecezji Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego zwany jest matką wszystkich kościołów ostrowskich. Świątynia jest ceglana, orientowana w kierunkach świata, jednonawowa z niższym i węższym, prosto zakończonym prezbiterium. Kościół nakryto wysokim, dwuspadowym dachem. Około tysiąc sześćset osiemdziesiątego czwartego roku, za czasów księdza Jana Strzembosza, budowlę podwyższono, a ścianom od wschodu i zachodu nadano barokowe cechy. Na murach świątyni można dostrzec otwory po rozniecaniu drewnianymi świdrami ognia podczas liturgii Wielkiej Soboty. Zanoszony do domów miał strzec mieszkańców, przynosząc szczęście i dostatek. Od zachodu i północy do kościoła prowadzą otynkowane kruchty. Wystrój wnętrza świątyni jest późnobarokowy. Na uwagę zasługuje ołtarz z osiemnastego wieku z bramkami. Szczególną uwagę zwracają siedemnastowieczny krucyfiks oraz towarzyszące mu rzeźby Matki Boskiej, świętego Jana Apostoła, Józefa z Arymatei i Marii, córki Kleofasa. W szczycie ołtarza znajduje się obraz przedstawiający świętego Mikołaja, biskupa Miry. Kościół ma także dwa późnobarokowe ołtarze boczne na granicy nawy i prezbiterium. Cennym zabytkiem jest też rokokowa ambona, wykonana z jednego pnia dębu oraz osiemnastowieczna chrzcielnica. Według przekazów Wysocko było siedzibą rodu Wysockich herbu Ogończyk. W dziewiętnastym wieku miejscowość należała do znanej rodziny Szembeków, którzy nieopodal kościoła w starym, przeszło pięciohektarowym parku wznieśli swój pałac.
W kościele zachowało się granitowe epitafium im poświęcone, a w podziemiach spoczywa Stanisław Szembek, artysta malarz. Tworzył on w rodzinnej miejscowości w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku aż do śmierci w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W kościele można podziwiać dwa jego obrazy. Świątynia ma także chór muzyczny wsparty na dwóch kolumnach. Ustawiony na chórze prospekt organowy jest trójwieżyczkowy, a instrument ma dwanaście głosów. Został wykonany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku przez Johanna Spiegla z Rychtala, gdy wcześniejsze organy spłonęły od uderzenia pioruna. Nieopodal kościoła stoją pochodząca z dziewiętnastego wieku trójarkadowa dzwonnica i plebania, a przy murze można zobaczyć nieliczne dziewiętnastowieczne nagrobki. O znaczeniu Wysocka Wielkiego świadczy fakt, że w swojej historii miał także świątynię protestancką oraz szkoły obu wyznań, katolicką i ewangelicką. Zobaczyć tu można również stare zabudowania folwarczne i gorzelnię, a na lokalnym cmentarzu znajdują się kwatery poległych powstańców wielkopolskich i rozstrzelanych żołnierzy Armii Krajowej. O zmieniającej się roli wsi świadczą konstrukcje elektrowni wiatrowych oraz bliski węzeł trasy szybkiego ruchu łączącej Śląsk z Pomorzem.